Jak to się stało, że Lech Wałęsa tak długo mógł być ikoną Solidarności? Dlaczego wy z bliska tego nie zauważyliście i jakby do opinii publicznej te rzeczy nie dotarły?
Myśmy byli w takiej fatalnej sytuacji, że od trzeciego dnia strajku nie mieliśmy cienia wątpliwości, że Wałęsa jest agentem. Ale nie mieliśmy na to żadnego dowodu. Solidarność została powołana siedemnastego września osiemdziesiątego roku. Nie w wyniku porozumień z rządem, tylko wbrew tym porozumieniom. To było pierwsze złamanie porozumień z naszej strony, bo była zgoda tylko na jakieś związki Wybrzeża, natomiast na ogólnopolski nie było. Wałęsa, ponieważ nie chciał się zgodzić na zjednoczenie związku, Krajowa Komisja Porozumiewawcza nie mianowała go przewodniczącym związku, tylko przewodniczącym Krajowej Komisji Porozumiewawczej. To jest zasadniczą różnicą. Przewodniczącego Solidarności nie było od początku do końca. Przyznała mu zero kompetencji. Wałęsa według tej uchwały założycielskiej miał reprezentować związek na zewnątrz w ramach decyzji Komisji Porozumiewawczej. Nie własnej. Wałęsa nie miał prawa podpisywać żadnych dokumentów. A żeby dokument był ważny, musiał podpisać wraz z jednym z wiceprzewodniczących. Proszę Państwa, to świadczy o daleko posuniętym braku zaufania do Wałęsy. To, co myśmy widzieli, widziały setki, tysiące i dziesiątki tysięcy ludzi. To, co Wałęsa mówił publicznie, a to głównie dla nas było dowodem agentury, stałe próba osłabienia Solidarności.
Doszedł Wałęsa, wskoczył na ramiona robotnikom i zaczął przemawiać. Właściwie mówił tak, jakby wiedział, jak się strajk zakończy. Dlaczego Wałęsa mówi tak, jakby wiedział, jak się zakończy cała sprawa?
Że Wałęsa nie kierował Solidarnością, tylko był noszony na rękach. Czyli Wałęsa musiał mówić to, co ludzie chcieli usłyszeć, bo gdyby powiedział co innego, przestałby być przewodniczącym. Natomiast przyjęcia drobiazgowych przepisów demokratycznych, właśnie ograniczających władzę, no, ratowało Solidarność i dopiero czołgi Jaruzelskiego dały Wałęsie swobodę wypowiedzi. To, że Wałęsa nie mógł się przyznać, jest dowodem na to, że dalej współpracował.
Bo pracownikom i współpracownikom bezpieki nie wolno było się przyznawać do tej współpracy, tak samo jak oficerom prowadzącym nie wolno było ujawniać swoich współpracowników. Czego nie mogą stwierdzić historycy, bo nie mają bumagi, na której to jest napisane z pieczątką. Wałęsa podpisał współpracę z bezpieką, wszystko wskazuje, że przedtem był w kapusie milicyjnym, siedemnastego grudnia siedemdziesiątego roku. I wiernie pracował za niezłe pieniądze zresztą.
Robiłem zestawienia wydatków Bolka, wydatków z funduszu operacyjnego, jakie otrzymywał. Wałęsa był zwykłym robociarzem. Zarabiał tysiąc złotych z groszami. Od służby brał po dwa tysiące miesięcznie, czyli więcej niż ze stoczni.
W siedemdziesiątym szóstym roku zerwano z Wałęsą współpracę i wykreślono go z ewidencji. Proszę Państwa, wystarczy się chwilę zastanowić. siedemdziesiąty szósty rok. Powstaje jawna opozycja, czyli zapotrzebowanie na agenturę wzrasta. A oni swojego jednego z najwierniejszych współpracowników wtedy zdejmują z ewidencji.
Ja, ja bym się skupił na tym problemie, bo to jest u Wałęsy, u Moczulskiego i paru innych osób w teczkach Macierewicza, jeszcze pamiętam.
Spory element.
siedemdziesiąt sześć zaprzes-, oficjalne zaprzestanie współpracy z S B, ale wtedy przecież to są czasy Ursusa, Radomia i kupa konfidentów, którzy później właśnie od-, odegrali bardzo istotną rolę w życiu politycznym, niby kończy współpracę.
Ta data jest zbieżna. Tak, tak. Tak, tak. No jest to znamienne, że w tym, wszyscy w tym samym czasie praktycznie.
Czy to nie jest dziwne? Mhm.
Podejrzewamy, że to była kwestia ba- ba- większego utajnienia.
Ale na ten temat są dalej materiały z archiwów. Jest raport byłych yy, prowadzących Wałęsy, którzy jak Wałęsa przystąpił do opozycji, to próbowali odnowić współpracę. Że Wałęsa naprzód się przestraszył, a potem się zorientował, że nic mu nie grozi, zaczął na nich wrzeszczeć i powiedział: jeśli jeszcze raz do mnie przyjdziecie, to zamelduję, gdzie należy. Proszę Państwa, co to znaczy? Wałęsa został awansowany z operacyjnego donosiciela na agenta wpływu. Od agenta wpływu nie wolno przyjmować meldunków operacyjnych. Oficerowi prowadzącemu nie wolno czytać meldunku operacyjnego.
Dlatego, że może podświadomie skorzystać z tych informacji, a agent wpływu jest zbyt cenny, żeby z powodów operacyjnych go spalić. W Arkanach była opublikowana rozmowa, gdzie Wałęsa mówi, no wszystko zrobiłem, czego żeście chcieli. Wyrzuciłem wszystkich, którzy wam się nie podobali. Gwiazdy się pozbyłem, Walentynowicz się pozbyłem. A, a pułkownik mówi, no i co z tego, że się pan ich pozbył, kiedy ich idee zwyciężały.
Yy, oczywiście dokumenty. Wałęsa w tym momencie płaczliwym głosem: nie panowie, tam jestem chory, jestem to, tamto, tego tu mam od lekarza takie. I wyciągnął tabliczkę taką, jak są wizytówki te czarne, takie z wgrawerowanymi na biało literami. I to, tą tabliczkę dał temu oficerowi. Ten oficer poszedł na górę. Po jakimś czasie przyszedł ten oficer z góry i już do Wałęsy bardzo grzecznie się odzywał. Oddał mu tą tabliczkę. No i ten oficer powiedział, no tak, ale gdyby pan dał tą tabliczkę tam jeszcze nam na targowisku, to by nie doszło do tego, a tak tu jest, zrobiła awantura, myśmy tu protokół spisali, prawda? Czemu pan tego nie zrobił? Ale tu jest dowód na to, że Wałęsa nie został zdjęty z ewidencji, tylko głębiej jak gdyby utajniony i już nie miał tyle, że kryptonim, tylko miał numer, to był numer telefonu z komendy wojewódzkiej, prawda? Do kogo nie wiadomo. I był już na tyle utajniony, że tylko się tym posługiwał.
No więc ta współpraca była bez przerwy. Rozmawiałem, no już ten świadek niestety nie żyje. W czasie strajku widział Wałęsę cztery razy w Komitecie Wojewódzkim P Z P R. Pierwszego dnia strajku był na stoczni, spytał się Wałęsy, a czy pan się nie boi, że to się zanadto rozbucha? Na to Wałęsa odpowiedział, coś pan mówi, za trzy dni się hołota zagoni do roboty.
Wałęsa odbył rozmowę z dwoma funkcjonariuszami S B i wojska. Chodzi o rozmowę z pułkownikiem Starszakiem i pułkownikiem Klisiem. I stenografista, który robi stenogram z, z tego spotkania, z tej rozmowy z Wałęsą, dopisuje, że w tym momencie pułkownik Starszak i pułkownik Kliś wręczyli Lechowi Wałęsie tajne telefony, na które ma się kontaktować z szefem S B w Gdańsku, pułkownikiem Paszkiewiczem. W interesujący sposób Lech Wałęsa na tą propozycję reaguje, mówi, mówi o tym, że tak będzie lepiej, jak ja się będę bezpośrednio kontaktował, żeby mi na przykład jakiś Siła Nowicki nie przyjeżdżał z Warszawy i nalotów nie robił, a ja o tym nie wiem. Więc mnie też informujcie o tym, jak będą tacy ludzie jak Siła Nowicki do mnie, do mnie jechali, żeby, żebym nie był zaskoczony.
Współpraca Wałęsy nie zaczęła się, tak jak ja tu wcześniej powiedziałem, dziewiętnastego, no myśmy na początku tylko tak przypuszczali, że się zaczęła dziewiętnastego grudnia siedemdziesiątego roku. Ona już się rozpoczęła w latach sześćdziesiątych.
Tylko że nie z S B, a z W S I. Czy jeszcze z gorszymi służbami.
Mi się wydaje, że ten siedemdziesiąty szósty rok to mógł być powrót do <laughs> macierzystych służb.
Być, mo- być może właśnie powrót do, ponownie powrót do
Mhm.
Wydaje mi się, że w osiemdziesiątym ósmym roku te ludzie dokładnie wyczuwali, że te strajki są poza, po, pozorowanym, ażeby uzasadnić rozmowę okrągłego stołu.
służby.
Na prawie siedemnastotysięczną załogę stoczni strajkowało około sto pięćdziesiąt osób.